Takich robić, o Jezus Maria, nie będziemy. Prawie się wywaliłem. Tam pewnie jakaś szopka, jakieś inne budynki, tam drewno. Nawet zbierają deszczówkę. No ale rano wychodzicie i patrzcie na to. <laughs> Ja. Dzień dobry moi kochani, 8:30, jesteśmy już po śniadaniu na miejscu parkingowym. Najpierw je Wam pokażę. Tak się ono prezentuje. Bardzo, bardzo duży plac. Tutaj jest jakieś muzeum lotnictwa. Cisza, spokój. Jest tu też, przyjeżdża gdzieś tutaj pociąg, ale dosłownie może z dwa były w ciągu całego naszego pobytu tutaj. Jakiś jak przyjechaliśmy i niedawno rano coś przejeżdżało, albo nie słyszeliśmy. Tak cichutko one tutaj jeżdżą. Tak jak sprawdzam sobie, co nagrywałem do tej pory, to jest troszeczkę chaotycznie, ale to dlatego, że pędzimy. Wielu z Was teraz powie, no po co, jesteście w Skandynawii, przecież możecie podróżować, nic Was tutaj nie popędza. Po części tak, ale żeby zrozumieć, dlaczego teraz tak pędzimy, nie zatrzymujemy się, nie odwiedzamy różnych miejsc, które moglibyśmy odwiedzić i odwiedzimy oczywiście na powrocie, to musicie sobie zdać sprawę, że głównym celem naszej podróży tutaj, co może być dla wielu zaskoczeniem, jest to, że chcemy zobaczyć zorzę polarną. Nie jest naszym celem tak naprawdę zwiedzenie wszystkiego, bo pewnie do Skandynawii jeszcze kiedyś wrócimy. Zresztą to też nie jest najlepszy okres, chociaż dzisiaj pogoda, jak i wczoraj i przedwczoraj, jest przepiękna. Jeszcze kilka dni ma być bardzo ładnie i ciepło, więc korzystamy z tego jak się da. Ale też chcemy wykorzystać błękitne niebo, bo żeby zobaczyć zorzę, muszą zajść dwie rzeczy. Pierwsza to oczywiście bezchmurne niebo, nie pamiętam, czy już o tym mówiłem, a druga to zobaczcie sobie, tutaj, już Wam zbliżę, tutaj, o zasłonię tak, jest taka aplikacja, która pokazuje nam, kiedy mamy promieniowanie. Czerwone jest idealnie, bo to jest koło szóstki, wtedy na pewno zorza jest widoczna. No i mamy jeszcze zielone, czyli nie widać zorzy, i żółte. I tutaj, jak widzicie, 16, 17 to są te dwa dni, kiedy ma być około tak zwane promieniowanie słoneczne KP4, tak to nazwijmy. I wtedy jest szansa, że zobaczymy. Nie ma pewności, ale jest szansa. Później dopiero za tydzień znowu będzie szansa. Oczywiście te prognozowanie tego promieniowania jest takie no nie do końca super dokładne, ale już powiedzmy, że w miarę się da. Najlepsze z tego, co czytałem, jest takie trzydniowe, więc też liczymy, że może tak jak tutaj ten ostatni weekend zmieni się na jeszcze mocniejsze to promieniowanie albo będzie jakiś wybuch słońca i będzie nam dane tą zorzę zobaczyć. To tak w kwestii wyjaśnienia, żebyście wiedzieli, dlaczego my teraz tak pędzimy, czemu ominiemy teraz Sztokholm, tylko po to, żeby jechać dalej.
Teraz czekamy jeszcze na otwarcie sklepu, żeby kupić za 26 minut ma być otwarty, więc będziemy wtedy szybciutko jechać i spróbujemy kupić tą kartę do internetu, bo już wiemy, w którym sklepie można kupić. Wszystko Wam tutaj ładnie napiszę. No i później czekamy na otwarcie stacji LPG. Tak, tutaj ją otwierają dopiero o 10. No i później będziemy jechać sobie tak od stacji do stacji i docelowo na nasze miejsce, bo jutro planujemy w końcu nagrać dla Was live'a, nasze śniadanie. Zobaczmy, czy się uda. No i jeszcze zapomniałem Wam dograć. W sumie najważniejsze. Im dalej na północ, tym większa szansa, że tą zorzę zobaczymy. Dlatego tak właśnie pędzimy. Koniec już tego tematu. Jeśli jesteście ciekawi, jak będzie wyglądał nasz kolejny dzień w Szwecji, oglądajcie dalej. Udało się zatankować. Nadal nie udało kupić karty SIM. Na razie w żadnym sklepie jest po prostu niedostępna. Postanowiliśmy odwiedzić jeszcze jeden ostatni w innym mieście. No i po prostu jeśli będzie, to kupimy, jeśli nie, to kupujemy inną, droższą. Nie ma na co czekać i zwlekać, bo za chwilę nam się tu pokończy internet w komórkach i będzie po prostu problem, a dychę za giga płacić to troszeczkę przegięcie. Dziwna sytuacja też na stacji tej LPG. Pani pyta mnie, ile wchodzi do butli. No to rzuciłem tak pomiędzy 32 a 33. Wyszło idealnie 33, jak pamiętam i tankuję od kilku lat <laughs> gaz, nigdy nie udało mi się zatankować idealnie w punkt. Nie wiem, czy oni tutaj w ogóle tankują po prostu tyle, ile się mówi, czy jak powiedziałem, że 33, to liczą za 33, a wchodzi, nie wiem, 30. Ciężko mi to określić, bo nie widać tutaj licznika, tutaj nie wolno samemu podejść do dystrybutora i tankować. Jest jasna informacja, nie tankuj samemu, poczekaj na obsługę. To oni obsługują. Może weszły 33 litry, tego już nie sprawdzimy. Wyszło 536 koron, dużo, tutaj 16,25 koron za litr, no to wychodzi tam już nam 4, 6, no ponad 6 zł, jeśli chodzi o obecny kurs. No ale Skandynawia jest droższa, a my jedziemy spełniać nasze podróżnicze marzenia i zapraszamy Was na tą podróż. Na pewno nigdy nie myśleliśmy, że podróż będziemy ustawiać pod stację LPG, no ale tak to tutaj wygląda i tak też ją <laughs> wytyczamy. Najbliższa za jakieś 49 km.
Tam teraz właśnie zmierzamy. Wyrobimy się, bo do 16 jest otwarta. Do następnej już nie zdążymy, bo jest dzisiaj do 14. Jutro w ogóle nieczynna, więc tam będziemy w poniedziałek. Ale wcześniej na pewno zahaczymy o Sztokholm. Zobaczymy, jak dużo go teraz zwiedzimy i co w nim zobaczymy. Jest też duża szansa, że będziemy wracać i wtedy mieć zdecydowanie więcej czasu na zapoznanie się ze stolicą Szwecji. Droga mija nam naprawdę spokojnie, nie ma dużego ruchu. Jeśli chodzi o ciężarówki, to w ogóle mija nas jedna na naprawdę bardzo, bardzo duży czas. Jak widzicie, krajobrazy bardzo podobne do tych, które można spotkać w Polsce. Przed chwileczką też był chwilowy postój na stacji. Zjedliśmy kanapeczki, załatwiliśmy swoje potrzeby i ruszamy dalej. Na pewno będziemy jeszcze szukać gdzieś miejsca do napełnienia wody. Tutaj na stacji było takie miejsce, ale było jasno napisane, że woda nie jest w ogóle do spożycia, więc zobaczymy, może gdzieś indziej będzie ta woda lepszej jakości. Wyczyścimy też sobie kibelek, zlejemy szarą wodę i będziemy mogli spokojnie już niedzielę i część poniedziałku poodpoczywać na wybrzeżu, bo taki jest plan. Musieliśmy na chwilę odłączyć przyczepę, bo inaczej nie zatankowaliby nam gazu. Chcę Wam uświadomić, jak takie stacje LPG wyglądają. Tutaj Wam pokażę. Nie chciałem bezpośrednio nagrywać. Tutaj te kontenery, które widzicie, te czarne, to jest właśnie stacja LPG Gasolfylarna, tak to się nazywa. I tego szukajcie też na Google, bo jest ta aplikacja MyLPG, ale zdecydowanie ta gasofylarna wychodzi, łatwiej ją znaleźć. O, może ten sposób Wam powiem i łatwiej się do niej nawiguje. Zjechaliśmy w ogóle gdzieś z trasy, widzicie, tu jakiś tylko port, tutaj tylko ta właśnie stacja LPG. I my ruszamy dalej. No moi drodzy, trzymajcie kciuki. To taka, my nazywamy to żabka Pressbyrån. Nie wiem, czy dobrze to wymawiam, ale oby mieli kartę z internetem. No dobrze, jeden problem załatwiony, mamy kartę, ale pan nie wiem, czy nie chciał, nie potrafił, czy bał się ją zarejestrować na obcokrajowca, czy też nie mógł, tego nie wiem. Mówił po angielsku, no ale nie chciał zarejestrować, chociaż pytałem go, czemu sprzedaje karty, a nie może ich zarejestrować. Dobra, wejdziemy teraz do internetu i sprawdzimy, czy da się ją zarejestrować online, ale wątpię w to, bo my nie mamy tak zwanego Bank ID, który tutaj w Szwecji jest wymagany. Tak mniej więcej o tym czytałem, ale poczytamy, gdzie ewentualnie mogę takiej rejestracji dokonać. Godzina później.
No po dwie.
<laughs> Ale się udało. Rejestracja przebiega tak, że przez stronę internetową robicie sobie zdjęcie dowodu jednej, drugiej strony, zdjęcie siebie, wpisujecie dane, wpisujecie adresy. No i w końcu to się przemieliło, że tak powiem, ale był problem z płatnością.
Sorry?
Ale był problem z płatnością. Udało się dopiero za trzecim razem. Trzy karty musiałem różne używać, no ale się udało, to najważniejsze. Ale promocja ta 199 koron za 200 giga obejmuje nas tylko wtedy, kiedy zamówimy kartę przez internet. To dowiedziałem się, rozmawiając z botem przez aplikację. Więc zdecydowaliśmy się i tak jest to najkorzystniejsza oferta, bo w Telenorze 349 koron kosztuje 100 GB, a tutaj za 200 GB płaciliśmy 399 koron. A jeśli chodzi o prędkość internetu, na przykład już w tym miejscu, to możecie sobie zobaczyć, poczekajcie, kliknę Wam, o 121 pobierania, 62 wysyłania, więc mamy wszystko, co chcieliśmy. Teraz możemy ciutkę zwolnić, ale nie za bardzo, bo wiecie, że za tydzień najpóźniej musimy być już za kołem podbiegunowym. Jednak, ponieważ mamy sobotę, a jutro niedzielę, którą moglibyśmy wykorzystać na zwiedzanie Sztokholmu, dzisiaj już jedziemy na nasze miejsce noclegowe, a jutro zapraszamy Was na zwiedzanie Sztokholmu. Ten odcinek zakończymy dopiero wtedy, kiedy pokażemy Wam, co udało nam się tutaj znaleźć. Chciałem Wam pokazać, gdzie na przykład można w Szwecji tankować sobie wodę. Jeśli będziecie widzieć taki napis, to tutaj macie wodę pitną, tutaj jest woda techniczna, a to jest hydrant. I tutaj chcieliśmy też, że będzie można zrobić cały serwis, czyli wylewać wodę, ale tutaj tylko można sobie pobierać wodę pitną. Klikamy sobie tu i tutaj nam ładnie leci woda. Za darmo można uzupełnić ile się chce. My już jedną rzecz mamy zrobioną. Jeszcze przed miejscóweczką zostały dwie, czyli woda szara i toaleta. Ruszajcie razem z nami. No i mamy swoje pierwsze miejsce, które zdążyliśmy znaleźć za dnia. Miało być inne, ale były wszystkie pozajmowane. Mogliśmy tam w sumie czekać, aż osobówki wyjadą, bo były tam same osobówki, nie było tam kamperów. Ale nie chcieliśmy, przejechaliśmy sobie dalej, <laughs> pojechaliśmy tam jeszcze dalej, ale to <laughs> będziecie, zobaczycie, przejdziemy się tam na spacer. Roller coaster, tak bym to nazwał, naprawdę bardzo do góry i naprawdę bardzo w dół. Skończyło się na tym, że musiałem przełączać na jedynkę, bo na dwójce już nie dawał rady podjechać, więc wyobraźcie sobie, jak musiało być stromo. Ale daliśmy radę, wróciliśmy, bo było tam takie kółeczko. No i postanowiliśmy stanąć tutaj dosłownie za tą skarpą. Mamy już piękny dostęp do morza, do fiordu. Wszystko zobaczymy, kiedy się tam z Wami wybierzemy. Teraz mamy ochotę coś na szybko zjeść, a później przejść się na spacer, więc bierzemy się do pracy. No i jesteśmy.
Na fiordach. To możecie sobie zobaczyć, jak to ładnie wygląda. Tutaj niestety nie ma dalej przejścia. Tam są ludzie, a tutaj takie piękne, ładne domki. Tutaj takie zejście. Nawet nie wiemy, czy nie weszliśmy komuś na posesję. Jeśli tak, to przepraszamy, ale przywitaliśmy się i nie było żadnego problemu. Ale nie będę ich nagrywał. Po co? Odpoczywają sobie. Nie robią problemu, więc my im też takich robić, o Jezus Maria, nie będziemy. Prawie się wywaliłem, bo zamiast patrzeć pod nogi, to patrzę w obiektyw. Dobra, wyjdę. No to co? Idziemy się przejść. Prawdopodobnie będziemy musieli z tego miejsca uciec. To dla Was. Będziemy musieli zrobić ten manewr, choć miejsce jest bardzo fajne i spokojne i ciche. Ale niestety nie ma szybkiego internetu, a obiecałem Wam live'a. No więc trzeba znaleźć miejsce na niego, poza oczywiście pięknym krajobrazem. Przydałoby się jeszcze internetu. Wiem, że ten odcinek jest w ogóle dwa ostatnie o tym, że internet potrzebujemy, że szukamy, że pędzimy na północ. No ale tak też wygląda czasem życie podróżnika. Takie jest troszeczkę wymuszone. Ale nie narzekamy. Cieszymy się, że jesteście. Dziękujemy za każdą subskrypcję, lajka, komentarz i zapraszamy po więcej. A jak już też wiecie, możecie wejść na naszego Patronite'a i tam wesprzeć naszą ideę, nasz pomysł wysłania miliona pocztówek w świat. Jeśli chcecie wziąć w tym udział, to zapraszam tam właśnie po szczegóły. No moi drodzy, z pozoru niepozorny mały domek, gdzie możecie sobie zrobić tutaj jakieś małe ognisko czy grillka. Tam pewnie jakaś szopka, jakieś inne budynki, tam drewno. Nawet zbierają deszczówkę. No ale rano wychodzicie i patrzcie na to. <laughs> Ja pierniczę. No po prostu masakra. Jak Iza właśnie powiedziała, wstać tutaj rano, zjeść śniadanie i napić się kawki. To jest chyba to, co? Aż czuć ten klimat. No mega, mega. Tylko zazdrościć, bo miejsce niesamowite. Znalazłem jeszcze coś dla hardkorowców, ale też i pomysłowo, jak wprowadzić tutaj rzeczy, skoro jest wysoko, bo faktycznie wejście jest. I zobaczcie na to, jaki hardcore. Roller coaster nie jeden się przy tym chowa, bo naprawdę bardzo, bardzo ostro zacina w dół. No, fajna idea. Idziemy jeszcze pospacerować tutaj górą. Może coś pięknego Wam nagramy. A tutaj zobaczcie, jak, nie wiem, będziecie to widzieć, tutaj w tym miejscu <laughs> jest taka maluteńka wysepka z maluteńkim mostkiem i domek na samym środku.
Ale mega. A tak wygląda fiord z tej perspektywy. Tutaj rozmawialiśmy przed chwilą z panią, że można tu zejść na dół, choć trzeba uważać. Więc spróbujemy dla Was zejść i obejść tutaj to zbocze, a później wrócimy już do naszej przyczepy. No to moi drodzy, wyciągam specjalnie drugą kamerę, żeby pokazać Wam oto ten domek, który widzieliśmy z góry. Poczekajcie. I teraz pięknie jedziemy zbliżenie. Teraz zobaczycie to już na drugiej kamerze, więc dajcie mi się chwilę skupić, a ja Wam tutaj ładnie wszystko poogrywam. No to udało się zejść. Tak już to wygląda z dołu. Przepiękny widok. Wieje taką solą, bo czuję ją na ustach. I tak to się prezentuje z tej perspektywy. Można powiedzieć, że jest to miejscowość Brevik, niedaleko Sztokholmu. A my pomalutku będziemy wracać. Nachodzą jakieś brzydkie chmurzyska, a jeszcze przed nami poszukiwania internetu i miejsca na live'a.